Nie tylko my mamy nawyki. Mają i nawyki również nasi znajomi, mają nawyki również nasi klienci, czyli osoby, które mają nasze pieniądze, mają też nawyki. I teraz oczywiście za dobrze dobraną usługę. I jeżeli my odpowiednio to zrozumiemy, to wtedy będziemy w stanie tak dopasować naszą ofertę, żeby w te nawyki się wpasować. Kiedy my jako dostawcy usług, produktów, pracy i czegokolwiek chcemy od razu na samym początku zmieniać nawyki naszych klientów, to może się to spotkać z pewnym oporem. Wiecie o tym, że nie ma co walczyć z czymś, co już jest. Należy wykorzystać falę, bo jeżeli płynie tsunami, to my nie uciekamy przed nim, tylko płyniemy na nie. Ponieważ tylko i tak, tylko i wyłącznie w ten sposób mamy szansę w jakiś sposób przetrwać, kiedy przepłyniemy tą falę. I jeżeli płynie fala, to my wtedy bierzemy sobie deskę surfingową i na niej surfujemy, a nie walczymy z prądem i płyniemy w drugą stronę. Następnie, kiedy już jesteśmy na tej fali, to możemy ją kierować w jakiś sposób i po niej płynąć. Natomiast kiedy my będziemy sprzeciwiać się siłom, które są znacznie silniejsze od nas, będzie to trudne.